Lider rozgrywek C S pierwszej Ligi oraz C S Superligi Żaków, Speedrower Szarża Wrocław zawitał na częstochowskim torze przy ulicy Starzyńskiego. To był aktywny weekend, mówi prezes Speedway Fan Klubu Częstochowa Janusz Danek, który podkreśla, że niedzielne spotkania to pierwsze w tym roku mecze Polskiej Superligi Żaków na torze w dzielnicy Północ.
Wracamy do ligi, bo taka była wola zawodniczek, zawodników oraz sztabu szkoleniowego. Tak właśnie się dzieje i, i wracamy jako Lwy Avia Częstochowa, potęga, bo to przecież w końcu tak jak szlachectwo klubowe Mistrzostwo Europy, jakie zdobyli Lwy, Lwy Avia, zobowiązuje, więc będziemy dzisiaj się starali tym młodym adeptom zrobić, stworzyć takie warunki, aby szlachetna sportowa rywalizacja w myśl idei olimpijskiej górowała nad tym obiektem. Drużyny są bardzo wyrównane, bo ta ambicja tych młodych zawodników przerasta jeszcze ich umiejętności, dlatego y, powiedziałem, poprosiłem, żeby się po prostu przed zawodami, żeby te emocje jakoś tak trenerzy też y, hamowali, bo oni, oni są nabuzowani, oni chcą po prostu. To są y, młodzi ludzie, których, y, których wprowadzamy w te arkana y, sportu. Dlatego cieszę się bardzo, że we Wrocławiu też mamy swój udział, y, pomagaliśmy im w reaktywacji speedrovera, bo przez wiele lat speedrower na niskich łąkach we Wrocławiu był, później się, że tak powiem, rozjechało to wszystko, ale my też żeśmy im tam troszkę pomogli, też w ramach budżetu obywatelskiego, tak jak my na Wrzosowiaku zbudowali obiekt we Wrocławiu, stworzyli drużynę i jest kapitalnie. Dlatego y, chcę powiedzieć, że nasze hasło w tym roku speedrower dla wszystkich jest jak najbardziej wymowne i, i można to, że tak powiem, zobaczyć na dzisiejszych zawodach.